Ta, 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 tam. Ta, da, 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 ta, ta, tam. Ta, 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 tam. Ta, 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 tam. No dobrze, w końcu to powiem. Tak, zakochałam się w tobie. Jak nastolatka. Panienka z okienka, ja. Od lat nie lot, bo o skrzydłach nie pamiętam. Przeraża mnie to i śmieszy. Boję się, że od rzeczy zacznę przy tobie gadać, na wszelki wypadek, więc prawie nie gadam. Boję się, że się wgapiam. I wszyscy załapią, że się rozpływam, gdy bywam tam, gdzie ty bywasz, więc w inną stronę swój wzrok kieruję, a ciebie ukradkiem tylko podpatruję. Muszę zapuścić grzywkę lub ciemne szkła, by patrzeć przez szybkę bezpiecznie do upojenia. Najlepsze, najgorsze jest to, że się zmieniam. Straciłam swój stan skupienia i w rozproszeniu próbuję ogarnąć płynność swoją życiową. Na co to komu? To coś nie tak z głową? Kiedy gwarancja zużyta. Po co mi miłość? Grzecznie się pytam. Na co mi ta cholera? Co zdolność myślenia odbiera, nie daje spokojnie pracować, sprawia, że nigdzie się schować nie mogę przed natrętnymi myślami, podśpiewywaniem, głupimi tańcami. A nosi mnie tak, jakbym naćpała się leków na ADHD, choć nie mam go ani trochę. Więc mówię ci, kiedy nie słyszysz. No dobrze, w końcu to powiem tak. Zakochałam się w tobie. Może to jak zaklęcie podziała, żebym ot tak ozdrowiała i mogła znowu spokojnie pisać o rzeczach rozsądnych.